Ona chyba myśli, że ja zrobię przekręt. No bo myśli, że jestem jej wart. Ona myśli, że ja zrobię dla niej przester. Yeah, po co ona w sumie tyle myśli? Ona się mną bawi, jakbym był zabawką. Chciałbym móc to wykrzyczeć, ale wokół widzę pustkę. Nie mam się komu zwierzyć. Ona prosiła o rzeczy, które były z kosmosu, a ja jestem tylko zwykłym ziomkiem, co ma 10 zł, które dała mama. Obraziła się, no bo nic nie czuję, tak mi kurwa powiedziała. Powiedz, czy to jest normalne? Ej, ona jest po prostu spierdolona. Ej, ona jest po prostu rozjebana. Nawet nie wiem, czy mam ją jeszcze kochać, czy mam kupić większy portfel. Ona chciałaby mieć wszystko, torebkę z Louis V, perfumy opium, no bo jest opium. Albo moją kotką, w sumie nie znam się. Ona chyba myśli, że ja zrobię przekręt. No bo myśli, że jestem jej wart. Ona myśli, że ja zrobię dla niej przester. Yeah, po co ona w sumie tyle myśli? Ona się mną bawi, jakbym był zabawką. Chciałbym móc to wykrzyczeć, ale wokół widzę pustkę. Nie mam się komu zwierzyć. Powiedz, jaki to ma sens, chyba zaraz wezmę ksany. Ona prosi mnie o seks, ale dzisiaj nie dam rady. Chyba lepiej, żebym zdechł, niż połykał twoje rany. Teraz tylko czuję wstręt, kiedy widzę piękne damy. Ty też jesteś jedną, ale jestem twoją drogą do Fendi. Kupiłem ci buty, sprzedając mój kop na części. Twój materializm mnie tylko z tobą więzi. No bo grozisz mi, że się zajebiesz, gdy nie kupię ci torebki. Yeah. Ona jest w chuj spierdolona. Yeah, ona jest w chuj spierdolona. Yeah. Ona chyba myśli, że ja zrobię przekręt. No bo myśli, że jestem jej wart. Ona myśli, że ja zrobię dla niej przester. Yeah, po co ona w sumie tyle myśli? Ona się mną bawi, jakbym był zabawką. Chciałbym móc to wykrzyczeć, ale wokół widzę pustkę. Nie mam się komu zwierzyć.